Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję za zaproszenie do portalu iFrancja. Bardzo się cieszę, że mogę się w ten sposób z Państwem spotkać. Mam nadzieję, że przy kolejnej okazji, kiedy będę we Francji, będziemy mieli szansę spotkać się osobiście. Dzisiaj zostałam zaproszona do tego, żeby odpowiedzieć na kilka pytań ze strony rodziców, ze strony dzieci. Mega fajne, dzięki, naprawdę dzięki za tę inicjatywę. Ale zanim odpowiedzi, chcę Wam powiedzieć to, co jest dla mnie naprawdę najważniejsze. Bardzo gorąco zachęcam wszystkich nauczycieli, wszystkich rodziców, wszystkie dzieci do tego, żeby uczyły się języka polskiego. Nauczanie się, uczenie się języka polskiego to nie tylko pielęgnacja naszej polskiej tożsamości, to również tworzenie dla Was szans, szans polegających na tym, że być może kiedyś zdecydujecie, że chcecie w Polsce studiować. Być może zdecydujecie, że chcecie prowadzić biznes, który będzie biznesem między Francją, między, między Francją a Polską. I dzięki temu będziecie mieli dodatkowe zasoby, dodatkowe umiejętności, dodatkowe możliwości. Nauczenie się języka polskiego to nie tylko kontakt z babciami, dziadkami, kuzynami, to przede wszystkim szanse życiowe. Neuronauka mówi nam o tym, że uczenie się kilku języków naraz, czy przynajmniej ta dwujęzyczność, to wielki rozwój mózgu. Szczególnie dzieci, małe dzieci, które mają szansę dorastać dwujęzycznie, mają naprawdę znacznie większe możliwości rozwoju swojego własnego mózgu, więc warto. To nie jest tak, że ucząc się jednego języka w jakiś sposób zapominamy o drugim języku. Jest dokładnie odwrotnie. Ucząc się dwóch języków, obu prawdopodobnie będziemy uczyli się lepiej, więc nie ma tu żadnego um, procesu wypierania, wręcz przeciwnie, jest wzajemne wzmacnianie swoich możliwości. Więc jeszcze raz gorąco zachęcam Was do tego, żebyście uczyły się języka polskiego, a my ze swojej strony zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby ta oferta uczenia się języka polskiego była jak najbardziej atrakcyjna, jak najbardziej dostępna, jak najbardziej fajna. Korzystajcie z tej oferty, gorąco naprawdę zapraszamy. A teraz przechodzę już do odpowiedzi. I jak rozumiem, pierwsze pytanie to było pytanie od Daniela. No i bardzo chętnie na nie odpowiem. Dziękuję Ci, Daniel, za Twoje pytanie.
Dzień dobry, pani minister. Mam na imię Daniel i mam dziesięć lat. Mieszkam we Francji i jestem uczniem szkoły polskiej w Lille. Urodziłem się we Francji. Moja mama jest Polką, a ja jestem w połowie Polakiem, w połowie Francuzem. Zapisałem się do polskiej szkoły we Francji, by nauczyć się języka polskiego, a także poznać historię i geografię Polski.
Być może któregoś dnia wraz z rodzicami i młodszym bratem wrócimy do Polski, by zamieszkać tam na stałe. Być może kiedyś wrócę tam sam, na przykład na studia lub do pracy. Wiem, że trzeba się będzie do tego przygotować. Chciałbym zapytać, jak możemy się przygotować do powrotu do Polski? Czy są w Polsce kursy dla dzieci powracających do Polski z zagranicy? Dziękuję za informację i pozdrawiam.
Drogi Danielu, przede wszystkim słyszę, że doskonale mówisz po polsku, co mnie niezwykle cieszy. Chciałam Ci zarekomendować, żebyś brał udział w zajęciach, które są prowadzone przez polskie szkoły orpegowskie, ewentualnie inne systemy dwujęzyczne, które we Francji rzeczywiście funkcjonują, które oferują naukę języka polskiego. Myślę, że na pewno będzie to z korzyścią, bo nauczysz się nie tylko języka polskiego, ale też o historii polskiej, o polskiej geografii, o całej polskiej kulturze, co wydaje mi się być bardzo cenne. Natomiast kiedy wrócisz do Polski, bo nie będę tutaj mówiła, że jeśli wrócisz, tylko kiedy wrócisz do Polski, to w Polsce są oczywiście szkoły, które uczą też języka francuskiego. Będziesz miał tutaj możliwość wybrania drugiego języka nowożytnego albo pierwszego języka nowożytnego, języka francuskiego. Takich szkół jest naprawdę ogromna, ogromna liczba. Jest też dwanaście szkół, które mają system dwujęzyczny, polsko-francuski, więc ewentualnie to jest też szansa dla Ciebie. Ale gdyby któryś z Twoich kolegów, który mówi po polsku gorzej niż Ty, wrócił do Polski, do polskiej szkoły i okazałoby się, że ten język polski jest jakąś barierą edukacyjną, to my oferujemy dodatkowe zajęcia z języka polskiego dla takich uczniów, którzy właśnie do Polski przyjeżdżają. Zawsze będzie można z takich zajęć skorzystać. Zapraszam Was gorąco, wracajcie do Polski, Polska na Was czeka.
Dzień dobry, pani minister, mam na imię Emilia Elzier. Urodziłam się we Francji i jestem uczennicą Szkoły Polskiej imieniem Mikołaja Kopernika przy Konsulacie Generalnym w Lyonie już od dziewięciu lat. Czy dwujęzyczność wymaga zawsze dodatkowych zajęć, na przykład w szkole polonijnej, czy wystarczy sama nauka z rodzicami? Dziękuję za odpowiedź.
Droga Emilio, chociaż zastanawiam się, czy nie powinnam już powiedzieć droga Pani Emilio. Dziękuję bardzo za to pytanie. Jestem przekonana o tym, że nauka tylko w domu może być trochę niewystarczająca. Dobrze jest, żeby ta nauka w domu, jeśli mówicie w domu po polsku, została uzupełniona nauką w polskiej szkole, w polonijnej szkole albo w systemie dwujęzycznym. Dlaczego? Dlatego, że dzięki temu nauczysz się też bardzo wiele na temat polskiej historii, polskiej geografii, polskiej kultury.
I to są te tematy, które być może w Twoim domu się pojawiają, a być może nie. Na pewno szkoła, na pewno nasz program nauczania zaoferuje więcej niż tylko to, co, o czym mówi się w takim normalnym, potocznym życiu i potocznym języku w, w domu. Więc gorąco Cię zachęcam, ale również jesteś kolejną osobą, która mówi świetnie po polsku. Mega mnie to cieszy.
Dzień dobry, pani minister. Mam na imię Georges. Jestem uczniem szkoły od siedmiu lat. Jestem w klasie ósmej. Urodziłem się we Francji. Zapisałem się do szkoły, ponieważ to język moich rodziców i by łatwo się porozumiewać podczas pobytu w Polsce. Czy pani zdaniem dzieci uczące się poza granicami Polski mogłyby liczyć na wsparcie ze strony rządu w postaci na przykład po okazaniu legitymacji szkolnej z ambasady darmowego wejścia do muzeów czy innych obiektów?
Drogi Georges, jeśli uczysz się w szkole polskiej albo w szkole polonijnej, to musisz wystąpić o polską legitymację szkolną. I taka legitymacja może być dla Ciebie wyrobiona i wtedy czy w polskich, w, tra- w transporcie publicznym, czy w polskich muzeach, no niestety nie zaoferujemy Ci ich za darmo, ale będziesz miał bardzo wysokie ulgi, więc na pewno, na pewno warto, bo jest co w Polsce zwiedzać. Więc bardzo gorąco polecam Ci to, żeby przyjechać do Polski, skorzystać z polskiego transportu publicznego, pojechać do polskich muzeów, bo na pewno będziesz zaskoczony i zachwycony naszą ofertą.
Dzień dobry, pani minister. Mam na imię Jan, mam już piętnaście lat i chodzę do polskiej szkoły już od dziewięciu lat. Jestem urodzony w Francji i chodzę do polskiej szkoły, ponieważ moi rodzice są Polacy. Mam dla was pytanie i to jest takie. Jakie korzyści daje posiadanie certyfikatu pieczęci dwujęzyczności w kontekście rynku pracy i edukacji w Polsce? Dziękuję.
Pieczęć dwujęzyczności to po prostu dodatkowe potwierdzenie naprawdę dobrej znajomości języka, no w Twoim przypadku język, języka odziedziczonego, jak rozumiem. I to jest taki bardzo mocny certyfikat wskazujący na, na naprawdę rewelacyjną znajomość języka. W związku z tym on po prostu przez pracodawcę jest ceniony, myślę, że znacznie wyżej niż nawet certyfikaty inne, innego typu certyfikaty językowe. Więc warto oczywiście korzystać z tych pieczęci dwujęzyczności. Również Ciebie zapraszam do Polski. Mam nadzieję, że podejmiesz taką decyzję, żeby przyjechać do nas czy na jakiś czas na studia, czy po prostu na, na studia. Gorąco Cię do tego zachęcam, żeby rozejrzeć się po ofercie i z niej skorzystać.
Dzień dobry, pani minister. Nazywam się Oliwier i mam czternaście lat. Chodzę do polskiej szkoły w Arżątej imienia Marii Curie Skłodowska do ósmej klasy.
Dla pani minister mam pytanie na temacie dwujęzyczności. Jakie studia mógłbym zrobić, mówiąc po polsku i po francusku?
Drogi Oliwierze, zacznijmy od tego, że francuska matura jest w Polsce uznawana absolutnie na równi z polską maturą, więc ważne jest to, że nie będziesz musiał przechodzić żadnych dodatkowych testów, aplikując na polskie studia. Jakie studia możesz podjąć? Każde. Jeśli dobrze posługujesz się językiem polskim, możesz studiować absolutnie wszystko to, co mamy w ofercie na polskich studiach. Oczywiście jakąś oczywistą możliwością jest romanistyka, ale jeśli jesteś zainteresowany czymkolwiek innym, to naprawdę cała, cały świat możliwości stoi przed tobą otworzony. Natomiast chciałabym Ci zwrócić też uwagę na programy, które oferuje NAWA, czyli Narodowa Agencja Wymiany Akademickiej. To są programy, z których można skorzystać, to są krótsze programy oferujące właśnie studia w Polsce. Spójrz na tę ofertę, być może będzie tam coś interesującego dla Ciebie. Gorąco polecam.
Dzień dobry, pani minister. Nazywam się Aleksandra. Jestem mamą trójki dzieci, które od najmłodszych lat uczęszczają do szkoły polskiej imienia Mikołaja Kopernika w Lyonie. Mam takie pytanie. Dlaczego warto przekazywać nasz język ojczysty dzieciom mieszkającym poza Polską i dbać o ich dwujęzyczność? Dziękuję.
Pani Aleksandro, bardzo dziękuję za to pytanie, bo w tym pytaniu jest kwintesencja całej mojej misji, z którą przychodzę do Państwa. Dlaczego warto dbać o język polski? Przede wszystkim po to, żeby kultywować, żeby pielęgnować tę polską tożsamość. Ona jest ważna. My jesteśmy jednak tym narodem, który czuje się w sposób, czuje się pewnego rodzaju szczególnym i, i myślę, że warto, żeby również dzieci miały to poczucie tej polskiej duszy, które, które nam wszystkim towarzyszy i to jest oczywiście najważniejsze. Ale są też praktyczne powody, dla których warto uczyć się języka polskiego. Po pierwsze, dwujęzyczność, tak jak mówiłam wcześniej, rozwija nasz mózg, rozwija przede wszystkim mózg dziecka. To dziecko szybciej się uczy, to dziecko ma bardziej elastyczne te wszystkie procesy myślowe, w związku z tym to jest zawsze korzyść. No i wreszcie kwestia szans życiowych, kwestia tego, że można podjąć studia, można podjąć pracę, czy w Polsce, czy w takim biznesie, który funkcjonuje między Polską i Francją. Myślę, że w dzisiejszym, bardzo szybko globalizującym się świecie każdy dodatkowy język obcy, którym posługuje się dziecko, którym posługuje się później osoba dorosła, to naprawdę wielka przewaga, więc naprawdę warto.
Dzień dobry, pani minister, nazywam się Katarzyna Elzier, jestem mamą dwójki dzieci, które od najmłodszych lat uczęszczają do szkoły polskiej w Lyonie. Jakie warunki muszą być spełnione, aby skutecznie przekazać język ojczysty i dzieci mogły być dwujęzyczne? Dziękuję.
Droga Pani Katarzyno, po raz kolejny stawia mnie Pani w sytuacji rozmowy z osobą, która naprawdę chyba wie, jak ważne jest to, żeby dziecko uczyło się języka ojczystego, języka swoich rodziców czy swojego rodzica i rozumie, jaka jest wielka wartość z tej nauki. Ale na pewno ma Pani bardzo wielu znajomych, którzy nie posłali swoich dzieci do szkół polskich, więc zachęcam Panią, żeby Pani z nimi porozmawiała i zachęciła ich do tego, żeby swoje dzieci uczyły się, żeby swoje dzieci również posłały do polskiej szkoły orpegowskiej czy szkoły polonijnej, czy żeby uczyły się w systemie dwujęzycznym również właśnie języka polskiego. Dlaczego? Bo warto, bo pielęgnowanie tego, tej, tej polskiej tożsamości, bo kontakt z rodziną, na pewno ma Pani tutaj wspaniałe doświadczenia polegające na tym, że wszyscy się cieszą w całej rodzinie, że Pani dzieci mówią doskonale w języku polskim i dzięki temu mogą się swobodnie w tym języku posługiwać. Studia, praca, wciąż o tym mówię w każdej, w każdej odpowiedzi, ale to są te szanse, które są bardzo oczywiste i też niekoniecznie oczywiste w, z punktu widzenia innych krajów, czy europejskich, czy, czy na świecie, więc to też jest na pewno argument. Natomiast no, ja chciałam Pani bardzo gorąco podziękować za to, że podjęła Pani taką decyzję, żeby swoje dzieci posłać do polskiej szkoły, uczyć języka polskiego. Pani pyta też o tym, o to, jakie warunki muszą być spełnione do tego, żeby dziecko uczyło się w dwóch językach. Pani doskonale wie, że w każdej rodzinie jest inaczej. Tam, gdzie jest dwoje rodziców polskich, tam ta łatwość uczenia się języka polskiego jest naprawdę bardzo duża. Tam, gdzie jest to rodzina dwujęzyczna, gdzie mama mówi po polsku, tata mówi w innym języku albo odwrotnie, wtedy często ten język polski gdzieś ucieka, a jeśli jeszcze dodatkowo ten drugi rodzic nie jest Francuzem i rozmawia ze swoim dzieckiem w jeszcze tym trzecim języku, to rzeczywiście zdarza się tak, że te, ta nauka języka polskiego ma jakieś kolejne bariery. Dlatego bardzo mocno zachęcam do tego, żeby dzieci uczęszczały do polskich szkół. To jest najlepszy sposób na to, żeby, żeby uczyły się języka polskiego. My będziemy się starali ze wszystkich sił, żeby oferta w tych szkołach była jak najlepsza, jak najbardziej ciekawa, żeby były jak najbardziej dostępne dla polskich dzieci. Ale nasza oferta to też znacznie więcej. To są też kolonie, które organizujemy w języku polskim. To są też różnego rodzaju narzędzia nauczania się języka polskiego w, w inny sposób, za pomocą innych jakby przedsięwzięć, które realizujemy. Proszę sprawdzać i nasze strony Instytutu Rozwoju Języka Polskiego i inne miejsca, które oferują taką, takie możliwości. A chciałabym też szczególnie powiedzieć o programie, który jest moim oczkiem w głowie, o kumplu polonijnym. Niedługo ruszamy z tym programem. Będzie on polegał na tym, że dziecko w dowolnym miejscu na świecie będę, będzie mogło mieć swojego kolegę, koleżankę w Polsce, z którym porozmawia sobie raz na jakiś czas poprzez internet, poprzez te możliwości, które nam dzisiaj daje technologia w języku polskim, tak żeby rzeczywiście poczuć ten, ten język polski taki żywy, taki prawdziwy, taki naprawdę stąd, z trzewi. Więc mam nadzieję, że, że to też będzie program, z, których, z którego dzieci będą chciały korzystać.
Dzień dobry, pani minister, nazywam się Małgorzata Ruszała i od dwudziestu pięciu lat mieszkam we Francji. Jestem matką czwórki dzieci, które są urodzone tutaj i są kompletnie dwujęzyczne. U nas akurat z tą dwujęzycznością nie było żadnego problemu, ponieważ obydwoje z mężem bardzo zwracamy na to uwagę. Natomiast coraz częściej z wielkim niepokojem niestety obserwuję, że dzieci polskiego pochodzenia nie mówią w języku polskim. E, dlatego chciałam, mam pytanie do ministerstwa, jakie polskie ministerstwo ma plan, projekt czy pomysł na to, aby zachęcić dzieci do nauki języka polskiego, a przede wszystkim rodziców, aby posłali dzieci na język polski i tym samym zapobiec szerzącemu się analfabetyzmowi polskości wśród właśnie Polonii mieszkającej na całym świecie.
Dzięki Pani Małgorzato. Cały czas jesteśmy dokładnie w tym samym temacie, czyli zachęcania przede wszystkim rodziców, rodziców tych, które, którzy nie posłali dziecka do polskiej szkoły, żeby rzeczywiście rozważyli, że to ma same zalety, nie ma wad. Więc naprawdę bardzo gorąco zachęcam do tego, żeby ci rodzice, którzy jeszcze nie zdecydowali się na taki krok, żeby ten krok uczynili. Oczywiście, że jest tak, że dziecko, które jest zanurzone w innej kulturze, w innym języku, jest tutaj taki naturalny trend do tego, żeby wypierać ten język ojczysty albo żeby rzeczywiście robić mniej jakby przestrzeni dla tego języka ojczystego czy języka odziedziczonego, bo to różnie wygląda. Będziemy starali się, żeby ta nasza oferta docierała do jak największej grupy polskich dzieciaków. Otwieramy nowe możliwości, nowe programy do tego, żeby rzeczywiście zachęcić dzieci do nauki języka polskiego. Jeszcze raz i bardzo gorąco zachęcam do, udziale w, do udziału w tym programie Kumpel Polonijny, bo myślę, że to jest to, co rzeczywiście zachęci dzieci do tego, żeby uczyć się języka polskiego, kiedy będą mogły naprawdę pogadać sobie z jakimś fajnym kolegą albo fajną koleżanką w Polsce online. Myślę, że to będzie ten ten dobry motywator do tego, żeby uczyć się języka polskiego.
Dzień dobry, nazywam się Zuzanna Kurowicz, mam trzynaście lat. Urodziłam się we Francji, ale moi rodzice są Polakami. Jestem w ósmej klasie Szkoły Polskiej w Argenteuil i chciałabym wiedzieć, w jakim sektorze działalności bym mogła pracować, znając dwa języki. Dziękuję.
Droga Zuzanno, albo droga pani Zuzanno, mamy imieniny w tym samym dniu prawdopodobnie, bardzo, bardzo to miłe. Droga Zuziu, w każdej działalności, bo nasz świat tak się globalizuje, że właściwie czy mówimy o działalności biznesowej, czy mówimy o działalności naukowej, czy mówimy o tak naprawdę jakimkolwiek typie funkcjonowania w jakimkolwiek obszarze, dwujęzyczność przydaje się albo wszędzie, albo prawie wszędzie. Ale też nie zapominajmy naprawdę o tym, że dwujęzyczność to dodatkowa umiejętność w naszym mózgu do tego, żeby, żeby rzeczywiście szybko, żeby był bardzo elastyczny, żeby był bardziej elastyczny, żeby lepiej funkcjonował. Więc dwujęzyczność się po prostu opłaca. I jestem przekonana o tym, że kiedy przyjedziesz do Polski, kiedy spotkasz się z, ze swoimi kolegami, bo nie wspomniałam może o tym najważniejszym atrybucie dwujęzyczności, o tym, że kiedy spotkasz tutaj w Polsce swoich przyjaciół, to będzie to naprawdę wielka sprawa, że możesz z nimi rozmawiać po polsku, że te lata nauki języka polskiego też jakby dały ten efekt, że możesz funkcjonować w grupie swoich przyjaciół bez żadnych problemów.
Dzień dobry, pani minister. Mam na imię Ryan, jestem uczniem klasy siódmej Szkoły Polskiej w Lille. W przyszłości chciałbym wrócić do Polski. Mam do pani pytanie. Co dobrego szykuje pani dla dzieci dwujęzycznych powracających do Polski?
Drogi Ryanie, przede wszystkim ty też wspaniale mówisz po polsku, co mnie niezwykle cieszy. Cóż ja mogę ci odpowiedzieć? Szykuję tutaj dla ciebie bardzo fajny kraj, w którym się dobrze żyje, w którym jest wiele możliwości, wiele szans, który daje szanse i możliwości rozwojowe, myślę, że w tej chwili zupełnie nieporównywalne z innymi krajami europejskimi. My się naprawdę fenomenalnie szybko rozwijamy i naprawdę tworzymy wielkie szanse życiowe. Dla ciebie też mamy polskie studia na wysokim poziomie i też, które możesz realizować za darmo jako, jako student. To jest, myślę, że dobra oferta. Czekamy na ciebie z otwartymi ramionami. Wracaj, a my zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żebyś przyjechał do jak najwspanialszego kraju.